Cześć! Ostatnio na mojej grupie Wilcze Stado na Facebooku pojawił się taki komentarz, bo była jakaś dyskusja i zabrałam w niej głos i ktoś napisał, a bo ty masz, twoje podejście jest czysto behawioralne, nie? I napisałam, że absolutnie nie. I no domyślam się, że ten komentarz wynika z nieznajomości mojego bloga, tak, nie wymagam, żeby każdy go tam czytał dogłębnie, ale stwierdziłam, że chyba muszę o tym powiedzieć w takim razie, jakby czym różni się ta moja metoda od metody poznawczo-behawioralnej, tak? No bo to czym się różni od tych wszystkich terapii, znaczy tych wszystkich, no po prostu terapii na przykład psychodynamicznych, no to mówiłam wielokrotnie, więc jakby mały wstęp, czyli czym jest taka terapia poznawczo-behawioralna. No to jest terapia, która jest w sumie najbardziej rozpowszechniona, jeżeli chodzi o właśnie radzenie sobie z uzależnieniami, tak? Czyli rozpoznajesz swoje myśli, które są jakieś niekorzystne, które cię wiodą do twojego właśnie nałogu, tak? Na przykład myśli objedz się, nie? I też rozpoznajesz, skąd one się biorą, czyli na przykład z tego, że byłam zmęczona, tak? Z tego, że gdzieś, nie wiem, źle się czułam psychicznie i coś z nimi robisz, nie? Czyli jak pojawia się taka myśl i zawsze na nią reagowałaś, idąc do lodówki, no to teraz na przykład musisz zrobić ćwiczenia oddechowe, nie? Czy musisz, nie wiem, policzyć od 10 do 0, tak? Czy musisz wyjść na spacer. I to są wszystko autentyczne przykłady, które słyszałam od swoich podopiecznych, że właśnie coś takiego musiały robić, czy pomedytować, czy no różne, różne rzeczy, tak? I które sama też głosiłam kilka lat temu. Na przykład mówiłam o metodzie fali, tak, właśnie też jakimś wyjściu na spacer, zajęciu się czymś. No ale to wynikało z tego mojego jeszcze niezrozumienia głębszej natury nawyków i tego, jak działają myśli oraz ludzkie doświadczenie. Teraz natomiast jakby działam w tym nurcie Three Principles, czyli te trzy podstawy, o których pisałam wielokrotnie na blogu. Podlinkuję kilka postów pod tym filmikiem, więc możesz sobie to zobaczyć, ale też także mówię o tym bardzo często na tym kanale, tak? Czyli zawsze czujemy swoje myślenie, nie musimy na to myślenie reagować, myślenie zmienia się samoistnie, nie musimy nic z nim robić i właściwie to jest jedyna główna różnica pomiędzy metodą poznawczo-behawioralną a moją metodą, tak? Czyli pierwszy krok jest taki sam, rozpoznajemy myśli jako nawykowe, tak? Drugi krok, czyli wiemy, skąd one się wzięły, nie? I w poznawczo-behawioralnej, no to Źródłem tych myśli jest na przykład sytuacja, tak, sytuacja w pracy, powiedział ci coś partner niemiłego i tak dalej. W mojej metodzie ja mówię, że źródłem naszych emocji i uczuć, tak, jest zawsze to, co myślimy. Nie? Czyli na przykład wydarzyła się jakaś sytuacja w pracy, ale to nie sytuacja powoduje, że mamy takie myśli, tylko nasze myślenie o tej sytuacji. Nie? Podawałam ten przykład wielokrotnie, tak? Że jeżeli na przykład powiedziałby ci szef coś niemiłego, tak? A ty byś tego dnia wygrała w lotka, nie? To byś miała to w nosie, że coś tam ci powiedział, że się czegoś czepił, tak? Bo to nie byłoby już, w ogóle by się ciebie nie dotyczyło, bo jutro rzucasz tą robotę, tak? I żyjesz życie milionerki, nie? Z drugiej strony ta sama uwaga, która na przykład w lepszym stanie umysłu nie wywołałaby u ciebie żadnych emocji, to na przykład w momencie, kiedy masz doła, boli cię głowa, nie wiem, jesteś głodna, to ta uwaga będzie po prostu końcem świata. Nie? Więc jakby to nie jest tak, że my czujemy jako tako uwagę naszego szefa, tak? Tylko my zawsze czujemy swoje myślenie na temat tej uwagi szefa. Więc jakby nic na zewnątrz nie może nam, nie wiem, wejść do głowy, wejść do środka i nam zrobić jakiś nastrój, który spowoduje, że na przykład pojawią się myśli nawykowe, które zazwyczaj pojawiają się właśnie jak nam nastrój spada, tak? O czym też mówiłam. Nie? Więc jakby to jest ten krok drugi. I krok trzeci, czyli tu już w ogóle się totalnie rozjeżdżamy, tak? Czyli właśnie ta terapia poznawczo-behawioralna mówi, że coś trzeba z tym zrobić, tak? Tą niekorzystną myśl zamienić na korzystną, tak? Albo tą niekorzystną czynność właśnie zamienić na korzystną, czyli zastąpić jeden nawyk drugim, tak? Właśnie zamiast się objadać, to biegać, powiedzmy. Ja zaś mówię, że nie musisz tej myśli niczym zastępować. Tak właściwie to nie jest możliwe, żeby niekorzystną myśl zastąpić jakąś korzystną myślą. Tak po prostu, jeżeli to <laughs> próbowałaś to robić, to wiesz, że to działa tylko i wyłącznie, jeżeli masz akurat, jesteś wyspana, najedzona, tak, nic się tam nie stało w pracy i masz pełne zasoby, żeby gdzieś z tą myślą walczyć, nie? Żeby ją zamieniać, żeby ją przeformułować, żeby pójść na ten spacer, ale w momencie, kiedy już masz niskie te zasoby, tak? Kiedy już jesteś zmęczona, kiedy to już jest 10. raz dzisiaj, kiedy walczysz z tą myślą, tak? No to jakby te zasoby, ta siła, która ci jest potrzebna na to, no właśnie wtedy widzisz, że nie możesz jej znaleźć, tak? I zamiast właśnie zrobić te ćwiczenia oddechowe, tak, to po prostu idziesz do lodówki i się objadasz, nie? Ja mówię, że myśli nie trzeba zmieniać, to nie jest możliwe, to nie jest potrzebne. Kiedy byłyśmy małe, Nie zmieniałyśmy naszego myślenia w żaden sposób, po prostu płakałyśmy, czułyśmy swoje emocje, czy się wściekałyśmy i potem to mijało. Tak małe dzieci nie lecą na papierosa, bo się wkurzyły, ani nie lecą do lodówki po słodycze, ani nie myślą, że ojej, lecenie po słodycze, bo się wkurzyłem, jest niekorzystne, więc zmienię to na bieganie. Tak? Po prostu dzieci czują swoje emocje, nie oceniając ich i te emocje sobie mijają, nie? Jak te chmury na niebie. Tak więc jakby ja właśnie tego uczę, tak? Że rozpoznajemy myśl i patrzymy na nią. Nie? To jest takie wow, ciekawe. Tak pojawiła mi się znowu ta nawykowa myśl, ale ja się jej nie boję, ja się w nią nie angażuję, tak? Ja nie próbuję jej zmienić, bo jak próbuję ją zmienić, to myślę o tej myśli, tak? Czyli myślę o myśleniu, czyli robi się po prostu więcej tego i ta myśl się mnoży w mojej głowie i tak naprawdę już nie myślę o niczym innym, jak tylko właśnie o tej swojej czynności, nie? Więc jakby tutaj jest ta główna różnica. No i jakie są tego konsekwencje? No takie, że dziewczyny, czy ludzie w ogóle, którzy uczestniczą w terapii poznawczo-behawioralnej, no to mają taką robotę, tak, 24/7, muszą monitorować swoje myśli, zmieniać swoje myśli. Miałam na przykład dziewczynę, która miała problem z alkoholem, której na tej terapii nie pozwolono w ogóle przechodzić koło sklepów monopolowych, tak, musiała chodzić do jakiegoś w ogóle sklepu po zakupy, gdzie nie było alkoholu, nie, więc jakby ona była przekonana, że jej myśli o alkoholu mogą jej coś zrobić, tak, że jej, nie wiem, ekspozycja wizualna na butelkę wódki, tak, może ją, nie wiem, wejść jej do głowy, tak, i zmusić ją, żeby ona tą wódkę wypiła. A przy mnie dowiedziała się, że absolutnie tak nie trzeba. Tak, i będzie miała, jak wejdzie do tego sklepu i zobaczy tą wódkę czy to wino, to będzie miała myśli o tym, żeby się tego napić, tak? Będzie jej się przypominało, jak tam, nie wiem, piła i w ogóle, ale jeżeli nie będzie się bała tej myśli, tak, nie będzie próbowała jej zmienić, po prostu zaakceptuje to, że ta myśl jest i pójdzie dalej robić zakupy, bez robienia z tego wielkiego halo, to ta myśl sobie minie sama z siebie, nie? Więc jakby mamy wtedy o wiele, wiele mniej roboty, tak? Nie musimy właśnie tych ćwiczeń oddechowych robić cały czas i po prostu mamy wolną głowę do tego, żeby żyć, a nie walczyć z myślami, co, jak mówię, zazwyczaj przynosi jednak skutek odwrotny. Dobra, więc jakby myślę, że to by było na tyle. Jeżeli masz jakieś pytania, jeżeli mam opowiedzieć Ci więcej o swojej metodzie, czy porównać ją do jakiejś innej terapii, <laughs> to daj mi znać, z chęcią to zrobię. I tymczasem co? Widzimy się w kolejny poniedziałek. Pa, pa!